To ja jestem Alimilionek i ze mną jest Hubcio.
Cześć, witajcie.
W dzisiejszym odcinku przechodzimy mapkę od widza. W ostatnim odcinku to zrobiłem, to teraz mój kolega zrobi. Więc zacznij.
Okej. Eee, widziałem, że gdzieś tu jest parkour, bo oglądałem odcinek, ale tylko na początek i chyba gdzieś tu był parkour. Bo nie widzę. Jak do lawy wpadnę, to stracę miecz, więc... Eee, zrobię coś takiego.
Przemyśl.
Jeszcze nie wyszło. Cyk, o, dobra. I teraz może coś... Ja ginę. <laughs> Okej. Okay. Ciężko coś jest. Tam jest guzik, ale nie dotyka go. A nie wyjdzie. Tu jest dirt, więc...
Nie możesz niszczyć bloków.
Oj, już za późno. E, dobra. Pod...
Ale ten T N T tak się nic nie da.
Ja już wiem, co jest. Pod łóżkiem coś jest. Bank.
Oj, stary, weź lepiej sobie spawn pointa teraz ustaw, bo jak będziesz zginął, to się będziesz gdzieś indziej respił. No.
Okej. E, gdzieś tu coś musi być. No bank gdzieś to tak nie zrobił.
No stary, pomyśl, byłeś obok tego trzynaście razy.
Aha, ale koks. Co to jest? Oh yeah.
Tam jednak była pułapka, tam się po prostu nie wchodzi. I co, zaskoczyło cię to jednak?
Mhm. W sensie to wiesz, te przejście jest za krótkie.
<laughs> Po co w to mówiłeś w tamtą, ale dobra. Mm.
Mm, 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 mm. Okienka są. O. Hmm. Coś tutaj się robi, czy nic? Widzę, że mógłby być tu portal.
Pomyśl. To jest węgiel jak coś.
To węgiel może się do czegoś przydać, ale nie rozkopię go. Są drzwi. O, o, o!
Wystarczyło po prostu je otworzyć, bo to miało być tak, że one są zamknięte. Jak otworzysz, to sobie zamkniesz przejście. Ale ja zapomniałem o tym.
Nie otwierać. Aha, tu jest ustaw pochodnie, nie dotykając jej.
Nie wiem, tak ma być? Czy co? Nie wiem. Nie dotykać, co tu, o co tu chodzi?
Stary, nie odwracaj się za siebie, bo sobie przejście zapomniałem.
Ja! Aha. O co tu chodzi? Dobra, czyli coś tutaj jest pułapka, widziałem. Gites i teraz są guziki. Boję się trochę.
Musisz stać na tym bloku. Na środku. Bo nie umiem zrobić tak, żeby tutaj też się coś działo. Hihi.
Zginę.
Hihihi.
Któryś guzik odpowiada temu, coś się działo. Ja... No i wszystko od nowa.
Więc widzimy się, jak będziesz na miejscu. Dobra, jesteśmy już po cięciu.
Sprawdzam wszystkie guziki dokładnie tak, jak miały być. Jestem na tym po prostu i się patrzę, że tu jest. A to musi być do tego przejścia, tak?
Nie wiem, nie mogę ci nic mówić. Może podpowiem ci coś. Sufit też może być guzikami.
Hmm. Ja, ale prank, bro. Nic się nie dzieje.
Pomyśl. Jeszcze jest jeden guzik, którego nie naciskałeś.
Sufit, tak?
O, bo on jest bardzo mało widoczny, ten guzik. No tak, zapomniałem. No stary, gapiłem się na niego nawet. Szkoda, że jesteś za tym guzikiem. Znaczy już nic. Nie podpowiadam ci.
A, a fajnie, bo jak ja mam tu teraz tego dotknąć? Okay.
Wiem, trudno, ale od razu się cofaj. Może.
Czemu to tak zrobione?
Nieważne. Jak coś, to jak się nie... Te, wiesz co, bo ten poziom jest tak trochę trudny, więc jak nie będziesz umiał tego zrobić, to po prostu sobie to rączką rozkop.
Ach, no. Uuu!
Zapomniałeś.
O!
Prawie.
O, ale bym wleciał.
<laughs>
Kurde, no i dobra, wiem, który guzik, ale kurde, se... boję się.
Też się z tym namęczyłem na odcinku.
Bo tu jest...
Da się, bardzo łatwe, easy.
Sprintem może.
Bo to jest najgorsze, że to jest guzik.
Da się to zrobić, ziomek.
Jakby to była dźwignia.
Oj. Dobra, to widzimy się po cięciu, jak już to zrobisz. Dobra, moi drodzy, jesteśmy już i Hupik to jest przeszedł.
Halinka.
Kurde.
Ja.
O, ale fart.
Yy, muszę się patrzeć szczególnie na podłogę. O nie.
Nie koniec to jest ogólnie. Jak coś.
Cyk. Naprawdę dobra, teraz czas... O nie, to to już leci. Teraz czas na chwilkę wywiadu, bo naprawdę mapka mi się podobała, tylko następnym razem mogłaby być dłuższa.
Będzie pewnie dłuższe. Ej, to jest ten pokój z tymi, wiesz, drzwiami, co się męczyłeś. Tam jest po prostu obsydian, tam nie ma nic. W tym.
Długo musiałeś nad tym pracować, nad tymi mechanizmami, bo widzę, że tu dobrze, żeś zrobił. W sumie mądry by to jakoś inaczej zrobił, ale nie no, no mapka mi się naprawdę bardzo podoba. Nie wiem jak wam. Myślicie, co o tym myślicie?
Zostawcie od skali jeden do dziesięciu, ile wam się podoba. A zaraz wleci może kolejny odcinek jakiś, bo to jest naprawdę fajne. Ja się z wami żegnam, ja byłem Alimion, to był Hubert. Wpadajcie na jego, na jego kanał. Jak się twój kanał nazywa? A, no tak. Nieważne. Hm. Żartuję, on nie ma kanału, co nie?
No.
Chciałem was nabrać.
To siemka.
No, się.